Siemano, z tej strony D I I M dwa i dzisiaj mam dla was istną petardę. Wczoraj wieczorem przeglądam jedno z forów i nagle natknąłem się na takie informacje: Metin dwa zmiana szaty graficznej. I pierwsza myśl, pewnie jakiś priv albo coś. Co się okazuje? Że Metin jest od dwa tysiące siódmego roku i na ten rok do połowy, trzeci, czwarty kwartał, no czyli nie oszukujmy się, już niedługo, od połowy roku może zacząć zmieniać się szata graficzna gry. To jest dość niespotykane, ale z tego co wyczytałem, ma być nowy edytor postaci i te postacie mają się różnić od sto osiemdziesiąt stopni od tych co teraz. Każda strona może być zupełnie inna. Y, będą zachowane oczywiście skille, umiejętności, ale to też zostanie zmodyfikowane i te umiejętności będą wyglądały, miały trochę inne animacje niż teraz, ale będziemy mogli grać i na starych, i na nowych ustawieniach, więc tutaj jest fajnie. Ale myślę, że jak zobaczycie zrzuty ekranu, które udało mi się pobrać z tego forum, to naprawdę będziecie zaskoczeni i stwierdzicie, tak, o takiego Metina nic nie robiłem. Było też tam masę innych informacji, nie będę wrzucał, y, S S-ów z tego forum, ale za to wrzucę wam S S, jakie zostały tam dodane i to wygląda naprawdę imponująco moim zdaniem. I tak, ma być zupełnie nowy wygląd Metinów, kamieni Metin i wszystkiego, co jest z tym związane. Ma być bardziej epicko i więcej graczy może pomieścić jedna mapa, co może wyjść na duży, duży plus. Najwięcej jak zawsze dostał zdjęć wojownik, tym razem wojownik chyba mental z tego co widzę, bo tutaj jest odpalanie silnego ciała, prawdopodobnie na M i wygląda to znacznie lepiej niż to co jest do tej pory. Szkoda, że to tylko S S, a nie cała animacja. Dodatkowo dali nam do wglądu jak może wyglądać nasza postać. Jak widzicie, obie postacie różnią się troszeczkę, ale się różnią. Zbroje są podobne, miecze są podobne. Tutaj widzimy wojownika Bodego i to z tego co wiem jest aura na M. Tak samo tyczy to się wojowniczki Body i jak widzicie aura na M jest bardzo podobna i bardzo zbliżona. Jest trochę inny smok chyba, inaczej się albo jest inny kąt animacji. Za to silne u wojownika na P jest czerwone i mamy też do czynienia ze smokiem. Czyli tak naprawdę tamte aury mogły być również smokami, czyli aurą na P. I jak widać wojownik może wyglądać zupełnie inaczej niż do tej pory, chociaż nie wiem ile on ma tu defa, ale nie za dużo. Kolejny wgląd w wojownika w jakiejś lodowej krainie i wiem jedno, albo to jest nowa mapa, albo będą zmienione wyglądy tych statuety, co są na Joharze, które wyglądają dziwnie, na bardziej epickie i do zniszczenia, może, może trochę trudniejsze. Dodatkowo dostaliśmy nowe bronie, czyli kostury i szamanka, że tak powiem, wygląda tutaj całkiem spoko i wygląda jak szamanka, a nie jak jakiś czołg. A sam świat Metina wygląda na bardzo fantasy. Wreszcie mamy tutaj taki bardziej europejski, nie tylko azjatycki, chociaż po wyglądzie bodziaków powiedziałbym, że jednak czuć, że gra pochodzi z Azji. Ninja, znowu efekt smoka, znowu obelisk, bo nie wiem jak to nazwać w ogóle, czy to jest Metin, czy to jest obelisk.
Ale na pewno będą nowe mapy w tym roku, które będą od trzydziestego levela plus i będzie można naprawdę tutaj dużo więcej zrobić w tej grze i będzie o wiele trudniej niż do tej pory. Przynajmniej tak zostało napisane, chociaż nie wiem, czy można zrobić grę jeszcze trudniejszą niż do tej pory. Chociaż tak, im trudniejsza gra, tym tak naprawdę mamy więcej możliwości na poprzednich mapach. Kolejna ninja, tym razem bardziej krwawo i tutaj wygląda mi coś, co kompletnie nie mam bladego pojęcia, czym może być w tle, więc jeśli macie jakieś pomysły, dajcie znać. Chociaż jak widać, ninja może mieć personalizowaną zbroję, personalizowane E Q i noże wyglądają wreszcie jak noże, a nie jak jakieś widelce do krojenia schabowego. Jednak tak tutaj to też jestem przekonany, że ninja z takim hełmem by sobie poradziła świetnie nawet na każdym dungeonie i wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Możliwe, że ten świat troszeczkę się zmienił, jednak łucznik nie napawa optymizmem. Chociaż tutaj jak widzimy jest jeden, ale wreszcie widać kołczan. Wreszcie widać, jak ta postać może wyglądać, a nie tak samo jak ninja, tylko że z łukiem. Nie mogli również zapomnieć o Lykanie. Czy Lykan wygląda na tych zdjęciach lepiej? Słuchajcie, ja myślę, że on wygląda zdecydowanie lepiej niż teraz się prezentuje i takim naprawdę bym chciał grać. Chociaż mam nadzieję, że gdy zmieniam szatę graficzną, to też zmieniam troszeczkę e, postacie. Będą troszeczkę, będą wszystkie bardziej wszechstronne, chociaż tego nie obiecuję, nie wiem, co się będzie działo, ale zobaczymy, zobaczymy tak naprawdę w połowie roku, jak to będzie dalej wyglądało i się rozwijało. Mam też dwie informacje, które są podobno potwierdzone, albo nawet trzy, że szykują nowe klasy. I przygotujcie się na to, że będzie nowy bonus w ekwipunku i nie tylko jeden, ponieważ będzie tam dodatkowy bonus na młoty, dodatkowy bonus na krwawy ekwipunek, cokolwiek to znaczy, ale może będzie to bardziej krwawienie, odporność na krwawienie zwiększona do piętnastu procent. Kto wie, mo- może się dowiemy tylko w przyszłości, ale żeby nie było tak łatwo, to dodatkowo nie będzie jedna czy dwie klasy, nowe postaci więcej, tylko wracają do pomysłu berserka, wracają do pomysłu krasnoluda, do grywalnego orka, do grywalnego czarnego elfa, który ma się posługiwać zarówno łukiem, jak i magią, i do grywalnego druida, który łączy niby szamana smoka i szamana leczenie i ma możliwość używania mieczy, kosturów oraz tarczy. Tak samo jak berserek. Tarczę może używać w dłoni i ma zwiększony blok ciosów, chociaż creme de la creme zostawiłem na koniec, bo sura, jaka została stworzona, to podoba mi się bardziej niż to, co do tej pory dostajemy. A tak wygląda sura w postaci męskiej. Czyli ta czaszka to jest chyba rozproszenie magii z tego, co mi się wydaje. Bo wiecie, czarowane ostrze czy coś na pewno jest na mieczu. A co do samej postaci? Peleryna, hełm, czaszeczka, obeliksy, metiny, czy jak zwał, tak zwał, wygląda to całkiem nieźle. Natomiast wiecie, co wam powiem?
Na sam koniec dali takiego S S A właśnie Sury, czyli walka ze smokami i system najemników będzie wyglądał jak prawdziwy system najemników, czyli będziemy mieli tak naprawdę latające dodatkowe postacie obok siebie, które będą nam pomagały expić, czyli tak jakbyśmy mieli darmowe P T. Ja jestem za. A jak wam podoba się cały pomysł zmian grafiki w całym Metinie, z tego co cały czas widzieliście po lewej, na to co teraz widzicie po prawej. Uff, powiem wam, że nie spodziewałem się wczoraj takiego posta zobaczyć. Dopiero dzisiaj ten film, bo po prostu dopiero usiadłem do komputera. Dzięki i widzimy się niebawem, a wy piszcie, co sądzicie o całych tych zmianach.